Każdy kryzys zostawia ślady na długo przed wybuchem. To nie jest nagłe zdarzenie, to proces, który zaczyna się po cichu. Dziś pokażę Ci kilka sygnałów, które powinieneś traktować jak ostrzeżenia. Bo jeśli nauczysz się je rozpoznawać, to Twoje spojrzenie na codzienne problemy w firmie już nigdy nie będzie takie samo. A w tym niewidocznym momencie właśnie kryje się największa szansa na uratowanie przyszłości Twojej firmy. Faza inkubacji kryzysu to moment, w którym problemy już się zaczęły, ale jeszcze nie mają pełnego obrazu kryzysu. To etap podskórny, jak stan zapalny w organizmie, zanim pojawi się gorączka. W tym odcinku omówimy, jak rozpoznać najwcześniejsze symptomy nadciągającego kryzysu, jakie zachowania organizacji są najczęściej ignorowane, jakie narzędzia mogą pomóc w monitorowaniu sygnałów ostrzegawczych oraz jak analizować dane z przeszłości, by nie powtarzać błędów. Ktoś może spytać, dlaczego ta faza jest tak kluczowa? Bo właśnie tutaj koszt interwencji jest najniższy. To oznacza, że szansa powodzenia jest najwyższa. To jak w medycynie. Łatwiej i taniej jest leczyć chorobę w początkowym stadium, niż prowadzić intensywną terapię pacjenta w stanie krytycznym. Nie inaczej jest z organizacjami, z firmami. Zmiany wprowadzone w tej fazie kryzysu, w fazie inkubacji, mają największą dźwignię finansową i organizacyjną. Faza inkubacji zaczyna się często od niepozornych zjawisk, które łatwo zlekceważyć. Przyjrzyjmy się kilku kluczowym sygnałom takiego wczesnego ostrzegania. Pierwszy to spadek powtarzalności wyników. Stabilna organizacja charakteryzuje się przewidywalnością. Gdy zaczynają się wahania, raz jest dobrze, raz jest źle, ale ten wzorzec się nasila. Powinny zapalić się pierwsze lampki ostrzegawcze. To jak z samochodem, który zanim zepsuje się całkowicie, zaczyna dziwnie pracować. Czasem lepiej, czasem gorzej. Drugi to wzrost kosztów jednostkowych bez proporcjonalnego wzrostu przychodów. To jest bardzo subtelny sygnał erozji efektywności operacyjnej. Tam już coś nie gra. Warto tu spojrzeć na ten trend, nie na punkt. Sam fakt, że krzywa kosztów zaczyna oddalać się od krzywej przychodów, jest sygnałem inkubacji kryzysu. Trzeci to niestabilność w zespole. Zwiększona rotacja, nagły wzrost absencji, chroniczne zmęczenie. Ludzie są jak czujniki w organizacji, często wyczuwają te problemy, zanim pokażą je tabelki. I reagują odchodząc, chorując lub po prostu wykonując swoją pracę z dużo mniejszym zaangażowaniem. Czwarty to pogorszenie relacji z kluczowymi klientami lub dostawcami. Kiedy klienci zaczynają zadawać więcej pytań, domagać się dodatkowych gwarancji, a dostawcy proszą o szybsze płatności albo przedpłaty, to sygnał, że rynek wyczuwa zmiany, choć jeszcze ich wprost nie artykułuje. Piąty to takie mikrotarcia między działami w firmie. Więcej wewnętrznych napięć, mniej zaufania, więcej przerzucania odpowiedzialności czy spychologii. To jak subtelne trzeszczenie konstrukcji budynku, zanim pojawią się faktycznie już widoczne pęknięcia na ścianie.
To, co kluczowe w tych symptomach, to to, że żaden z nich sam w sobie jeszcze nie jest dramatyczny. No i dlatego to jest tak łatwo zbagatelizować. Ale to nie pojedyncze zdarzenie, tylko wzorzec powinien dawać do myślenia. Tak jak diagnoza medyczna. Jeden podwyższony parametr może być przypadkiem, ale jakaś konstelacja, no to to już sygnał ostrzegawczy. Co więcej, te sygnały naprawdę rzadko występują pojedynczo. Zazwyczaj zjawiają się równolegle w różnych obszarach i wzajemnie się wzmacniają. To właśnie ta korelacja pomiędzy tymi pozornie niepowiązanymi zjawiskami, oj, ona powinna być naprawdę największym ostrzeżeniem. I to widzimy w szczególności w firmach, które zawędrowały aż do restrukturyzacji. Natomiast skoro te sygnały są tak widoczne, to dlaczego organizacje je ignorują? Większość firm nie robi tego dlatego, że są nieodpowiedzialne. Ignorują, bo działają tu silne mechanizmy psychologiczne i organizacyjne. Po pierwsze, firmy zwykle przyzwyczajają się do jakiegoś poziomu chaosu. To taki szum w tle, który przestajemy słyszeć. Z czasem poziom akceptowalnej niestabilności rośnie, a firma traci wrażliwość na sygnały ostrzegawcze. To jest bardzo zdradliwe. Po drugie, wiele organizacji nie ma systemów raportowania rzeczywistych anomalii. Mają wskaźniki wyników, ale brakuje im wskaźników ryzyka. Mierzą sukces, ale nie mierzą symptomów porażki. Po trzecie, w wielu kulturach korporacyjnych, w wielu firmach, też niezależnie od wielkości, panuje obawa przed przesadzaniem i byciem uznanym za panikarza. Pracownicy średniego szczebla, którzy często najwcześniej widzą problemy, nie chcą być postrzegani jako defetyści, pesymiści albo ci, którzy widzą tylko problemy. Cóż, zarządy są też często przeładowane operacyjnie i nie widzą obrazu całościowego. Skupiają się owszem na codziennych wyzwaniach, ale tracą zdolność do dostrzegania powolnych, ale systematycznych zmian w otoczeniu firmy. W firmach też często panuje przekonanie, że bywało gorzej. Zwłaszcza jeżeli już mają jakieś kryzysy za sobą. I to jest takie fałszywe, bardzo złudne poczucie bezpieczeństwa, które prowadzi do lekceważenia nowych zagrożeń. To wszystko z kolei prowadzi nas do fazy racjonalizacji, w której organizacja tłumaczy sobie, dlaczego te problemy są tymczasowe. To tylko przejściowe trudności, zaraz się odbije, to tylko sezonowość. I te tłumaczenia są niebezpieczne, bo dają fałszywe poczucie kontroli i oddalają moment podjęcia faktycznie realnych działań. Problem w tym, że im dłużej te sygnały będą ignorowane, tym szybciej eskalują. Jak mały pożar, można go ugasić szklanką wody, jeżeli od razu zareagujemy. Ale każda minuta zwłoki zwiększa ilość wody, która jest potrzebna, żeby to ugasić, aż w końcu trzeba będzie wylać całe wiadro, a w konsekwencji być może nawet ewakuować budynek. I tutaj mamy paradoks, bo im bardziej oczywiste stają się sygnały ostrzegawcze, tym silniejsza jest tendencja do ich wypierania.
To taki mechanizm obronny, podobny faktycznie do tego, który sprawia, że ludzie ignorują pierwsze objawy poważnych chorób. Strach przed diagnozą prowadzi do odwlekania badań, co tylko pogarsza sytuację. Widzę to u zdecydowanej większości menedżerów, którzy mają firmę, w zasadzie swój biznes, w kryzysie. Ale nie musisz czekać, aż wszystko się zawali. Możesz wprowadzić system wczesnego ostrzegania, który pomoże Ci wychwycić sygnały inkubacji tego kryzysu, czyli tam, gdzie są jego zalążki, zanim przekształci się w pełnoskalowy problem. Pierwszym kluczowym narzędziem jest taki comiesięczny przegląd zdrowia organizacyjnego. To taki regularny, strukturyzowany przegląd zestawu wskaźników operacyjnych, finansowych, być może H R-owych. I nie, tutaj nie chodzi o standardowy K P I, ale pewnego rodzaju wskaźniki odchyleń i anomalii. Na przykład zamiast patrzeć tylko na przychód, warto monitorować jego zmienność. Zamiast samej marży, jej stabilność w czasie. Taki przegląd powinien być przeprowadzany przez zespół międzydziałowy, aby uzyskać szerszą perspektywę, albo przez kogoś z zewnątrz. Drugim narzędziem są regularne, anonimowe na przykład ankiety pracownicze. Ale nie chodzi tu o standardowe oceny atmosfery, lecz o celowe badania wykrywającego napięcia, brak zaufania, zmęczenie. Pytania powinny być tak sformułowane, by wychwycić subtelne zmiany w percepcji organizacji przez pracowników. Na przykład, czy w ostatnim miesiącu zauważyłeś wzrost liczby niezrealizowanych obietnic w organizacji? Albo czy czujesz, że decyzje w firmie są podejmowane wolniej niż kwartał temu? Co jeszcze możemy zrobić? Taki systematyczny monitoring opóźnień, ale nie tylko opóźnień płatności, ale też projektów, odpowiedzi, decyzji. Opóźnienia to takie jedne z najwcześniejszych sygnałów ostrzegawczych w organizacji. Warto stworzyć mapę ciepła, taka, która pokazuje, gdzie w organizacji pojawiają się wąskie gardła i, i zastoje. Takim narzędziem może być również analiza dynamiki reklamacji i błędów operacyjnych. I tu znów kluczowa jest zmiana trendu, a nie punktowa wartość. Nagły wzrost liczby reklamacji, nawet jeśli w liczbach bezwzględnych wciąż jest niewielki, może być jakimś pierwszym sygnałem dużo głębszych problemów operacyjnych. Możemy jeszcze monitorować wskaźniki i rentowności w wersji Rolling trzy M, średnia z trzech ostatnich miesięcy, i Rolling sześć M, średnia z ostatnich sześciu miesięcy. Takie ujęcie pozwala dostrzec wtedy trendy, a nie tylko bieżący wynik. Szczególnie istotne jest obserwowanie momentów, gdy krzywe trzy M i sześć M się rozchodzą. To sygnał zmiany trendu. Warto podkreślić, że skuteczny system wczesnego ostrzegania nie opiera się na pojedynczych wskaźnikach, ale na ich konstelacji i wzajemnych powiązań. Cóż, to jest tak, jak się leczymy. Lekarz nie powie nam, to ci dolega, gdy ja mam trzydzieści siedem stopni gorączki, prawda? Co istotne, inkubacja kryzysu nie woła o pomoc. Trzeba ją usłyszeć, zanim podniesie głos. Dlatego te narzędzia monitoringu muszą być wpisane w rutynę zarządczą, a nie uruchamiane ad hoc, gdy ktoś już widzi problem. I właśnie systematyczność i regularność pozwala wychwycić subtelne zmiany, które są istotą fazy inkubacji.
Ech, jak ja bym chciał, żeby przedsiębiorcy to robili. Naprawdę. Nie robią. A gdyby patrzyli na historię firmy, to mieliby naprawdę cenne źródło wiedzy, które warto wykorzystać. Który przedsiębiorca analizuje dane z trzech, sześciu miesięcy przed kulminacją poprzedniego kryzysu? Co się wtedy zmieniało? Jak były wczesne symptomy? Jak wyglądała dynamika kosztów? Jaki był poziom stresu w zespole? Co się stało z pracownikami? Jeżeli się temu przyjrzymy, to zobaczymy, że w tych danych kryją się specyficzne informacje. Warto wykonywać wtedy analizy. W analizie historycznej szczególnie wartościowe są dane nietypowe. Wskaźniki, które nie są standardowo monitorowane, ale mogą kryć w sobie informacje o inkubacji kryzysu. Może to być liczba spotkań zarządu, czas podejmowania decyzji, zmiany w komunikacji wewnętrznej, czy nawet takie detale jak liczba maili wysłanych poza godzinami pracy. Analiza historyczna ma jeszcze jedną zaletę. Neutralizuje emocje. Gdy patrzymy wstecz na poprzedni kryzys, możemy już bez presji czasu i bieżących napięć dokonać takiej analizy co do tego, które sygnały ignorowaliśmy i dlaczego. To pozwala na wyciągnięcie wniosków na przyszłość. Co ciekawe, firmy, które przechodzą przez kryzys i które dokonały rzetelnej analizy historycznej, są lepiej przygotowane na kolejne turbulencje. Paradoksalnie jeden przetrwany kryzys może być źródłem odporności, natomiast wyłącznie pod warunkiem, że firma rzeczywiście wyciągnęła z niego wnioski, a nie tylko przetrwała. Warto też porównać okresy stabilności z tymi okresami niestabilnymi. Zobaczymy wtedy, które zmienne zachowywały się inaczej. To pomoże stworzyć taką własną mapę wczesnych sygnałów, tylko dla naszej organizacji. Bo każda firma ma swój specyficzny język kryzysu, takie specyficzne wskaźniki, które w tej konkretnej organizacji są najwcześniejszymi zwiastunami problemów. Taka zabawa w archeologa pozwala też na skalibrowanie czułości pewnego systemu ostrzegawczego. Zbyt czuły system będzie generował fałszywe alarmy i trochę zniechęcając do reakcji. Zbyt mało czuły wykryje to wszystko za późno. Historia organizacji to najlepsze źródło do znalezienia tego balansu. Co więcej, taka analiza może ujawnić wzorce sezonowe lub cykliczne, które są normalne dla Twojej firmy i nie powinny być interpretowane jako sygnał ostrzegawczy. Na przykład spadek sprzedaży w lipcu może być normalny dla Twojej branży, ale podobny spadek w październiku, no to już jest problem. System wczesnego ostrzegania to nie tylko narzędzia i dane. To również, a w zasadzie może nawet przede wszystkim, kwestia kultury organizacyjnej. Jak stworzyć środowisko, w którym sygnały inkubacji i kryzysu są dostrzegane i traktowane poważnie? Po pierwsze, kluczowa jest kultura otwartej komunikacji, gdzie pracownicy czują się bezpiecznie, zgłaszając problemy. W wielu organizacjach panuje taka niepisana zasada. Nie przychodź z problemem, przychodź z rozwiązaniem. To zabójcze dla wczesnego wykrywania kryzysu, bo w fazie inkubacji często widać tylko symptomy, a nie całościowy obraz problemu, więc też trudno od razu zaproponować rozwiązanie.
Po drugie, warto wprowadzić regularne sesje Red Team. Co mam na myśli? Część zespołu ma za zadanie szukać słabych punktów i potencjalnych zagrożeń. Takie stres testy. To podobne do tego, co robią hakerzy etyczni. Testują system, zanim zrobią to prawdziwi cyberprzestępcy. W kontekście biznesowym taki zespół szuka potencjalnych punktów załamania firmy, zanim te staną się rzeczywistością, ale to już musi być niesamowicie dojrzała i wielka organizacja. Co więcej, istotne jest docenianie i nagradzanie tych, którzy wcześniej identyfikują potencjalne problemy. Jeśli ktoś bowiem zgłasza zagrożenie, które potem faktycznie się materializuje, nie powinien być postrzegany jako jakiś zwiastun złych wieści, tylko jako osoba, która przyczyniła się do ochrony firmy. Co więcej, warto wprowadzić na przykład jakiś dzień kryzysowy, taką regularną symulację, w której zespół zarządzający ćwiczy reagowanie na hipotetyczny kryzys. Takie ćwiczenia nie tylko podnoszą gotowość operacyjną, ale też uczulają liderów na wczesne sygnały ostrzegawcze. Kluczowa jest też kwestia budowania świadomości, że reagowanie na wczesne symptomy kryzysu to nie panika, ale przejaw odpowiedzialności. Kultura na zasadzie wszystko jest w porządku, nie przesadzajmy, może być równie szkodliwa jak kultura ciągłej paniki. Wdrożenie takiej kultury wymaga czasu i konsekwencji. Jednak to nie jest zmiana, którą można wprowadzić jednym zarządzeniem czy jakimś szkoleniem. To jest niesamowicie długotrwały proces kształtowania postaw i zachowań, który musi być wspierany przez <laughs> każdy szczebel w organizacji. A taka kultura wczesnego ostrzegania nie oznacza ciągłego stanu alarmu. Przeciwnie, daje poczucie kontroli i bezpieczeństwa, bo problemy są wykrywane, zanim urosną do rozmiarów, które zagrażają stabilności całej organizacji. Faza inkubacji to etap największej szansy na uratowanie firmy i niestety, ale najczęściej przegapiany. To właśnie wtedy można najniższym kosztem dokonać korekt, które zatrzymają kryzys, zanim się rozwinie. Pamiętaj, że kryzys rzadko pojawia się znikąd. Zazwyczaj daje naprawdę znać o sobie poprzez subtelne sygnały, lecz wyraźne. Umiejętność ich wychwytywania to nie jest dar jasnowidzenia, ale rezultat systematycznego monitoringu, analizy historycznej i kultury organizacyjnej, która nie ignoruje pierwszych symptomów problemów w Twojej firmie. Jeśli mógłbym to podsumować jakąś jedną radą, to brzmi ona: nie lekceważ mikrozakłóceń w swoim biznesie. Każde odchylenie od normy, każda niewyjaśniona zmiana trendu, każde napięcie w zespole to jest potencjalny sygnał ostrzegawczy. Niektóre z nich mogą okazać się nieistotne i się okażą, ale inne mogą być pierwszymi objawami nadchodzącego kryzysu. A co jeszcze ważniejsze, nie wierz w łatwe wytłumaczenia. To tylko przejściowe, rynek teraz tak ma, zaraz się odbije. To tylko racjonalizowanie, które opóźnia reakcję. Jeśli chcesz sprawdzić, czy Twoja organizacja wykazuje symptomy inkubacji, skontaktuj się. Przygotowałem prosty wzór formularza audytu przedkryzysowego, który możesz wypełnić samodzielnie lub z moim wsparciem. To narzędzie, które pomoże Ci zobaczyć rzeczy, które dziś może wydają się tylko drobnym chaosem, ale mogą zwiastować poważniejsze problemy w przyszłości.
Pamiętaj, w biznesie, podobnie jak w medycynie, wczesna diagnoza to często różnica pomiędzy prostą kuracją a kosztownym, skomplikowanym, głębokim leczeniem, które w biznesie jest restrukturyzacją. W niektórych przypadkach jest to wybór między przetrwaniem a upadkiem. Muszę powiedzieć, że bardzo bym chciał, żeby przedsiębiorcy to robili, ale przedsiębiorcy albo nie mają czasu, albo zawsze jest coś innego ważniejszego i to jest niesamowity problem. Zawsze w pędzie biznesowym idziemy do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, nie zauważając tego, co się dzieje. Jeżeli przedsiębiorcy w ten sposób w dalszym ciągu będą postępować, a mamy dzisiaj trzy i pół miliona przedsiębiorców w Polsce, może się okazać, że zdecydowana większość z nich skończy niestety nie poprzez sprzedaż swojej firmy, tylko poprzez jej zamknięcie albo przez upadłość. Aby do tego nie musiało dochodzić, pilnujcie swojego biznesu, bo jest to wasz klejnot w koronie. Tymczasem zapraszam Ciebie do tego, żebyś zostawił łapkę w górę pod tym odcinkiem, kliknij dzwoneczek, zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi informacjami o tym, jak radzić sobie w sytuacji, gdy Twój biznes jest w kryzysie. Jeśli Twoja firma mierzy się z kryzysem, nie chowaj głowy w piasek. Umów się na bezpłatną konsultację. Przeanalizujemy Twoją sytuację. Ocenimy ryzyka prawne i wskażemy, jak zabezpieczyć Ciebie i firmę, zanim będzie za późno. Wejdź na h d r u kropka p l i wypełnij formularz kontaktowy.